Oto prosty przykład, za pomocą którego chciałbym pokazać, na czym polega wprowadzanie zmiennej pomocniczej przy rozwiązywaniu równań wykładniczych. Gdy potęgę podnosimy do jeszcze jednej potęgi, to mnożymy wykładniki tych potęg. X razy dwa jest równe dwa x. Z tej własności skorzystałem po to, by za dwa do potęgi x podstawić tak zwaną zmienną pomocniczą, którą można oznaczyć dowolną literą, na przykład t. W ten sposób otrzymujemy równanie kwadratowe, które może mieć co najwyżej dwa rozwiązania. Otrzymane liczby wstawiamy za t, ponieważ chcemy wiedzieć, jaką liczbą jest niewiadoma x. Stąd otrzymaliśmy do rozwiązania dwa proste równania, z których jedno nie ma rozwiązania, gdyż dodatnia liczba podniesiona do dowolnej potęgi zawsze daje liczbę dodatnią. W drugim równaniu widać, że x musi być równe dwa, ponieważ dwa do potęgi drugiej daje cztery. Zatem powyższe równanie wykładnicze ma jedno rozwiązanie i jest nim liczba dwa.